Hej, um, długo się nie widzieliśmy, co? Tak, um, jak widać, e, zmieniłem się trochę. Um, nie było odcinków i nie będzie tutaj na tym kanale. Um, chciałem ten odcinek zrobić już bardzo i to bardzo długo nagrać to, po prostu wrzucić tutaj na ten kanał jako takie oficjalne zakończenie. Um, um, mam nowy kanał, no już nie jest nowy, <laughs> nagrywam tam, odkąd przestałem tu nagrywać um, o, i po prostu zyskałem jakby chęć do zrobienia tego odcinka przez to, że zrobiłem podobny odcinek na moim em, kanale głównym, Sarterna się nazywa, powinniście zasubskrybować. Um, gdzie po prostu mówiłem, że chcę zmienić content, um, bo też nie nagrywałem tam od czterech miesięcy i po prostu nie wierzę. Czy to Dirt M T B? Co się dzieje? Pokaż się do kamery. Tutaj jest mały urwis, z którym, z którym będzie odcinek na kanale Sarternal.
O, siema!
Będzie trip do Norwegii. Tutaj mogę to powiedzieć, bo nikt i tak nie, tego nie zobaczy. Tak, um, będzie tutaj z nim collab, on też ma kanał, możecie zasubskrybować. To też będzie powiedziane w filmie na Sarternal, e, ale mogę tu zrobić cokolwiek, bo nikt tego nie ogląda i tak czy siak, to jest po prostu tak z pasji nagrane, to jest na mój stary kanał na Koturrito, e, kanał, e, no, e, tak. Widzimy się na Sarternal.